Komunikacja miejska w Warszawie zawsze miała więcej szczęścia do dobrych autobusów niż inne miasta w Polsce. Jako wizytówka kraju stolica musiała wypadać dobrze, także pod tym względem. Dlatego parada autobusów, jaka odbyła się w Warszawie, była miłym przeglądem tego, co w komunikacji miejskiej było najlepsze trzydzieści siedemdziesiąt lat temu. Przed wojną charakterystycznymi autobusami miejskimi w stolicy były francuskie Somua. Jak to dobrze, że przetrwały dwa takie modele. Mimo wieku widać, że już wtedy starano się poprawić widoczność z fotela kierowcy oraz wykonywanie manewrów. Najnowsze metrobusy także mają zwężający się przód. Nie chodzi o aerodynamikę, ale o zakręcanie lub zawracanie. Z takim przodem jest to łatwiejsze. Kolejny model idący tym tropem to także francuski, ale już powojenny autobus Chausson. Warszawa była tak dumna z niego, że poświęcono mu aż dwa odcinki polskiej kroniki filmowej. Młodszym wyjaśniamy, że kronika filmowa to ówczesny YouTube, ale mocno propagandowy. W późniejszych latach całą Polskę zalały Ikarusy. Wersje turystyczne pracowały w renomowanych biurach podróży, a miejskie w każdym większym mieście wojewódzkim. Ikarusy były pojemne, wytrzymałe i ekonomiczne. W porównaniu do współczesnych modeli spalinowych zużywały nawet o dziesięć litrów oleju napędowego mniej. Ale zostały uznane za nieekologiczne. Ciekawe, prawda? Ikarusy były najlepszymi autobusami miejskimi w całym bloku wschodnim. Niestety po jego upadku producent nie poradził sobie z kapitalistyczną konkurencją, choć technologicznie był jej równy. Przykładem był model czterysta pięć, miejski autobus klasy Midi. Produkowano go zaledwie przez dwa lata, a cała jego gama liczyła tylko nieco ponad sto wytworzonych egzemplarzy. W stolicy było tylko pięć sztuk czterysta pięć, dlatego na paradzie cieszył model zachowany przed złomowaniem. Zlot uświetniły ciężarówki z dawnych czasów. Skrzyniowy Jelcz trzysta piętnaście oraz Szkody siedemset sześć, śmieciarka i cysterna. Podwozia tych drugich to takie same ramy jak w Jelczach Ogórkach, podobnie jak silniki. Za to w kabinie Szkody mogły jechać cztery osoby, co przydawało się właśnie w przypadku śmieciarek. Żaden polski samochód ciężarowy nie miał wówczas tak obszernej szoferki. Wycieczka w dawne czasy była miła, ale nie do końca. Pokazała bowiem, że z polskiej motoryzacji zostało niewiele. Jelcz co prawda produkuje pojazdy, ale w małych ilościach i tylko dla wojska. Autosana już nie ma, podobnie Stara, Żuka, Nysy czy Tarpana. Jedyną perłą w koronie jest Solaris, ale już jest w obcych rękach. Dobrze, że w zacnych, dlatego ma szansę przetrwać.